Koleżanka przed chwilą złożyła już Państwu życzenia, życzenia świąteczne. Ja oczywiście też wpisuję się w te życzenia, ale także wcześniej zaapelowała, żebyśmy mówili o tych trudnych sprawach, a nawet jeżeli trzeba, to, to żebyśmy kąsali. Nie chcę powiedzieć, że zrobię to, ale chcę Państwu zwrócić uwagę na kilka zagadnień, których nie sposób nie zauważyć. Otóż w dniu wczorajszym Zagończyk ministra sprawiedliwości, jeden z wiceministrów, mówił o tym, że wprowadza się w Polsce ustawę francuską, rodem z Francji. Mamy, proszę Państwa, Paryż nad Wisłą. Już teraz wiemy, po co miały powstać te dwie wieże. Dzisiaj z kolei, dzisiaj z kolei i, i minister mówił o tym, wiceminister, że przecież o co chodzi w tym hałasie, w tym zamieszaniu? O jakąś radę, której na przykład przecież Czesi nie mają, Krajowej Rady Sądownictwa. I czy to przeszkadza mianować dobrych sędziów? W żaden sposób. Po co ten problem? Proszę Państwa, zapytam się tak. Czy lubicie buchticzki w wanilkowym sosie? Nad Wisłą raczej schabowy z kapustą. I tym samym różnią się nasze systemy prawne. Są zgoła inne. Co prawda korzenie wszystkich systemów europejskich to jest prawo rzymskie, ale przez te dwa tysiące lat rozwinęło się te systemy w różny sposób i ważne jest to, żeby w tej swojej różnorodności miały wspólne zasady. Te zasady udało się w ostatnich latach zgromadzić, zapisać. Są akty prawne, których tu nie będę wymieniał, znane też Państwu przecież. I powstały, co więcej, organy instytucjonalne europejskie, które stoją na straży tych zasad. Jedną z podstawowych zasad jest zasada niezawisłości sądu. Jest to zasada bezwzględna. Co to znaczy, proszę Państwa? Że jeżeli teraz ustawa kagańcowa, krajowa ustawa przewiduje w jakimś zakresie, mówi się niewielkim, co za problem, co za problem, niewielki zakres, sędzia nie będzie mógł badać tylko przecież kwestii prawidłowości powołania sędziego, czyli składu sądu. To jest jedna z wielu przesłanek. W naszym systemie prawnym, jak i w większości europejskich, badanie Prawidłowości powołania sądu i sędziego stanowi przesłankę nieważności postępowania. Sąd ją ma obowiązek badać z urzędu. Ale chcę Państwu powiedzieć, że przez ten zapis nie tylko sąd nie będzie mógł badać z urzędu, ale wy, jako podsądni, jako obywatele, jako strony postępowania i my jako adwokaci nie będziemy mogli skutecznie tego zarzutu podnieść. Więcej, my adwokaci, jako profesjonaliści, którzy złożymy taki wniosek, będziemy podlegać odpowiedzialności dyscyplinarnej. Przecież to są kolejne, następne kroki tej władzy. I dlatego stanowczo musimy się temu przeciwstawiać. I na koniec, proszę Państwa, jeszcze wracając do tego, o czym mówiłem wczoraj. Z perspektywy tych czterdziestu trzech lat pracy w wymiarze sprawiedliwości, bo aż trudno mi uwierzyć, ale tyle lat już pracuję. Pamiętam lata, kiedy o wszystkim decydowały urzędy. Mieliśmy urząd do spraw wywłaszczeń w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych jeszcze. Gdzie on się mieścił? Przy Ministerstwie Spraw Wewnętrznych, czyli przy Milicji Obywatelskiej. Mieliśmy przecież kolegia do spraw wykroczeń, które do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego funkcjonowały przy organach administracji. Mieliśmy urząd paszportowy, kolega tu podpowiada, wielu Państwa pamięta te czasy, prawda, związane z pobraniem, oddaniem paszportu. Jednakże na przestrzeni tych lat, poczynając takimi małymi krokami, coraz szerszy zakres powstawał kognicji sądu, jurysdykcji sądu. Początkowo, nawet jeszcze w tej Polsce Ludowej przecież powstały w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku sądy administracyjne. To był początek. Władza sądownicza zaczęła badać legalność decyzji. Decyzji istotnych dla obywateli, dla nas wszystkich. Stała się organem, który rozpoznawał na przykład sprawy podatkowe. I tak się dzieje przecież nadal. To każdego z nas dotyczy. I ten kierunek, taki wiatr historii przecież, w kierunku w, zmierzający do celu, do poddania władzy sądowniczej wszystkich aspektów życia społecznego. To jest kierunek europejski, to jest kierunek demokracyjny i na tym polega obywatelskie społeczeństwo.
Łączy się to też jeszcze z jednym zagadnieniem, o której tu na, w mieście Opolu, w którym miałem szczęście pracować w pierwszej kadencji jako radny tego miasta, nie mogę nie wspomnieć o samorządzie. Przecież kontrola sądowa dotyczy też sporów samorządów z władzą państwową, ze Skarbem Państwa. Proszę Państwa, już słyszymy przecież sygnały, kto będzie finansował służbę zdrowia. Kto zapłaci nauczycielom? Miał zapłacić Skarb Państwa, mają zapła- ale zapłacą faktycznie samorządy. Będą, ja zapłacę tak jak i inni obywatele z podatków. Trzeba mieć tego świadomość, proszę Państwa, do czego to prowadzi. To są właśnie stronnicy władzy obecnie urzędującej. I nie, proszę Państwa, zachowajmy pewien poziom dyskursu. Pamiętajmy to, o czym w życiu jest najważniejsze. Nie dajmy się sprowadzić do poziomu zjadaczy chleba. Bo taka była też intencja dzisiejszej wypowiedzi jednego z dyskutantów, który powiedział, że my tu zaburzamy ludziom święta. Przecież miał być spokój, porządek, mieliśmy za rączki i składać sobie życzenia. I zapomnieć w ogóle o konstytucji, o praworządności, to są sprawy miałkie, żadne wobec rybki i może coś do tej rybki, prawda? Ale chyba nie o to w życiu chodzi. Także, proszę Państwa, apeluję, walczmy o wolność, walczmy o demokrację, nie poddawajmy się. Dziękuję bardzo.